Witajcie. Wiecie co, dzisiaj chciałbym wam coś przekazać takiego, no bardzo ważnego, nie? Tylko że ja wiem, że no współudział to jest, kurczę, no mocne słowo, nie? Ale no cholipa, jak wam to powiedzieć? Nie, no dobra, kurde, jaja se robię, nie? <laughs> Słuchajcie, jestem ogólnie tutaj nad jeziorem Zduny. Realizuję taki mały projekt i przyszło mi takie coś do głowy, wiecie, bo ci to, co oglądają mnie na bieżąco, na pewno będą wiedzieć, ale na jednym z ostatnich filmów mówiłem, jakie są moje plany na ten rok, nie? Co zamierzam robić, etc. Tak pokrótce oczywiście. Jak nie widzieliście, tak, nie wiem, gdzieś tu albo tu wstawię odnośnik, możecie sobie zobaczyć. Pauza, niech ktoś nadgoni. Ja poczekam. Ok, już? Dobra. Słuchajcie, chodzi o to, że wiecie, mam sobie zaplanowane, jakie filmy chciałbym robić w tym roku i tak dalej. I prawda jest taka, że ja te filmy robię też dla was, nie? I znaczy dla was, głównie robię dla was. I powiem wam tak, ja tu, wiecie, mam przygotowane, nie wiem, A, B, C, D i tak mam kilka tych projektów z nadzieją, że w większości z was przypadną one do gustu. Ale tak sobie pomyślałem, kurczę, jest nas już ponad 700 osób na kanale, za co serdecznie dziękuję. I kurczę, może wy macie jakieś pomysły? Co chcielibyście, może nie tyle pomysły, ale czego chcielibyście więcej na przykład na kanale? Nie wiem, poradników, kurczę, nie wiem, wypraw z Wisły, tak? Nie wiem, spinningu, metody, cokolwiek. Piszcie tutaj na dole, w komentarzach. Ja wszystko wezmę pod uwagę. Oczywiście, wiecie, w ramach zdrowego rozsądku, no bo kurczę, no, nie kupię teraz biletu do Kanady, żeby pojechać na jesiotry, nie? Chociaż pojechałbym. <laughs> Wiecie, no, do czego zmierzam? Jeśli macie jakiś pomysł, sugestie, coś chcielibyście zobaczyć bardziej, tak? Proszę, napiszcie to w komentarzu na dole, żeby po prostu o tym wiedział, bo niestety wróżką nie jestem. I wszystkie tematy postaram się oczywiście w miarę możliwości, tak jak wcześniej już mówiłem, po prostu zrealizować. Najlepiej jak potrafię. A jeśli nie macie, że tak powiem, pomysłów, czy że tak powiem życzeń, to zostawcie, jak to się mówi, taką, wiecie, taktyczną, strategiczną kropkę w komentarzu na dole. Wiecie, dla zasięgów, żeby ten film gdzieś nie zginął. To co? Rozkminiajcie i piszcie. Siema.